Zmiany kadrowe w Victorii Ostrzeszów od kilku tygodni są tematem numer jeden w świecie lokalnej piłki nożnej. Nie chodzi tu tylko o testowanego Michała Giecza z Ostrovii Ostrów Wielkopolski, Kacpra Hoffguntsa z Centru Ostrów Wielkopolski czy bramkarza Damiana Grondowego. Ci zawodnicy praktycznie są już zatwierdzeni do gry. Największe poruszenie wywołało odejście kapitana drużyny Macieja Stawińskiego, który od kilku dni trenuje z Zefką Kobyla Góra. Głos w tej sprawie postanowił zabrać prezes Victorii Ostrzeszów.
No muszę to wszystko wyjaśnić, bo faktycznie no, niektórzy, można powiedzieć, wykorzystali moją nagłą chorobę, która mnie w styczniu złożyła i troszeczkę w klubie się zamieszało, a między innymi też z Maćkiem Stawińskim, który no, niestety nie chce się zgodzić na zmianę pozycji w klubie, zmianę pozycji jak na boisku i powstał mały konflikt. Nie ukrywam, że robimy wszystko, żeby Maćka utrzymać w klubie i zrobimy wszystko, żeby do końca lutego ten temat wyjaśnić. Jeśli nie wyjaśnimy, no będziemy musieli się zastanowić, co robić dalej, ale na pewno Maciek nie przejdzie do zespołu z naszej grupy spadkowej, a jeśli przejdzie do innego zespołu, to wybierzemy zespół, który da najlepszą ofertę transferową.
Kapitan Victorii w ostatnim sparingu Ostrzeszowian z Zefką wystąpił w składzie przeciwników, co wywołało duże zamieszanie, jak i niezadowolenie wśród osób związanych z ostrzeszowskim klubem.
No, żal mam nie tyle do Maćka, żal mam do prezesa Zefki Kobyla Góra i do trenera, bo prosiłem bardzo, żeby nie zrobili jeszcze bardziej sytuację podgorączkową, żeby w tym meczu Maciek nie wystąpił. Trudno, wystąpił, zachował się bardzo fair, bo grał czysto i nasi zawodnicy też nic mu nie zrobili, bo się bałem, że nastąpi taka konfrontacja między zawodnikami, ktoś zejdzie skontuzjowany z boiska.
W internecie, zwłaszcza na stronach klubu, pojawiło się sporo komentarzy, w których o rezygnację Stawińskiego obwiniano m.in. nowego trenera Leszka Krutina. Okazuje się jednak, że Sikora nie ma nic do zarzucenia szkoleniowcowi.
Powiem krótko, że nic nie mam do zarzucenia, wręcz odwrotnie. Trener jest bardzo osobą zaangażowaną, miłą i chce zrobić wszystko, żeby ten klub utrzymać w czwartej lidze. No, rzadko się zdarza taką osobę z takim zaangażowaniem i z takim motywacją, że ten zespół chce utrzymać.
Nie da się ukryć, że ostatnie dni są bardzo nerwowe dla członków zarządu Ostrzeszowskiej Victorii. Dawno bowiem klub nie borykał się z takim problemem kadrowym. Nie jest to łatwy czas również dla samego Macieja, dla którego Victoria to coś więcej niż tylko klub. Przypomnijmy, że kilka dni temu Stawiński po 2 latach oficjalnie powrócił do trenowania juniorów starszych. Sikora w przypadku odejścia nie chce zabierać mu tej grupy. Ale czy jest jeszcze szansa na pozostanie Stawińskiego w drużynie?
I robię wszystko, żeby ten no nie konflikt, bo to nie jest konflikt żaden między trenerem a Maciejem, to chciałem zaraz wyjaśnić, bo wszyscy mówią, że trener jest winny. Niestety założenia przyjścia trenera do zespołu Victorii było podyktowane dwoma zawodnikami, i Maciejem i Robertem.
dla których trzeba znaleźć odpowiednią pozycję. No wiadomo, Robert gra na pozycji, nie grał nigdy na pozycji swojej i dajemy mu szansę w tej rundzie grać na swojej pozycji. Maciek miał troszeczkę grać za nim, później jeszcze był próbowany na innej pozycji. No niestety trudno się pogodzić po tylu latach gry na zmianę pozycji, ale moim zdaniem jest to na pewno wszystko do uzgodnienia z trenerem. Na pewno Maciek i Robert by mieli swoje miejsca w zespole.
Zdaniem prezesa przesunięty przez trenera na inną pozycję Maciej Stawiński powinien jeszcze spróbować swoich sił na boisku.
Bo na pewno pozycja, którą planuje do niego trener, będzie podobna do tej, co ma. Tak? Nie będzie już tym królem, jak tym królem na środku ataku i jak to się mówi, wysunięty całkowicie do przodu, będzie troszeczkę cofnięty, ale trzeba pamiętać, że wszyscy zawodnicy mają po 3-4 kartki, tak? I za chwilę będzie pauza, za chwilę będzie kontuzja i miejsce do Maćka cały czas jest w zespole i dziwię się, że on tego nie wyczuwa i po prostu odchodzi z drużyny, którą w tej chwili walczymy o czwartą ligę, tak? Walczymy o utrzymanie i każdy zawodnik jest bardzo ceniony i musi zostać w zespole po prostu. Tak, takie zapewnienia moje były dla przychodzącego nowego trenera, że żaden zawodnik nie odejdzie. No, w tej chwili powiem krótko, że sytuacja się bardzo skomplikowała.
O komentarz poprosiliśmy również kapitana drużyny. Maciej Stawiński nie chciał jednak odnieść się do sprawy. W naszej redakcyjnej słuchawce usłyszeliśmy, że nie chce rozdmuchiwać wewnętrznych spraw klubu. Jego zdaniem wypowiedzi prezesa Sikory, przynajmniej w części, mijają się z prawdą.